Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia, witajcie ponownie na moim kanale Słodkie Życie. Dzisiaj będzie to odcinek pogadankowy. Wzięłam wodę, bo już dzisiaj piłam dwie kawy, dlatego trzeciej nie chciałam pić. Mm. Co prawda piję aktualnie kawy bezkofeinowe, ale dwie wystarczą mi, nawet bez kofeiny. W jednym z odcinków opisałam Wam o moich dwóch problemach związanych z Freestyle Libre dwa wkłuciami. I teraz tak, jest update oczywiście, bo sprawa już się delikatnie rozwiązała, a mianowicie taka, że jeśli chodzi o wkłucia, to wysłali mi znowu Minimed Mio Advance, ale z jedną małą różnicą, a mianowicie taką różnicą, że te są dziewięć milimetrów długości tej igły. Do tej pory używałam sześć milimetrów. Kiedyś ja używałam też te Mio, te mniejsze, dziewięciomilimetrowe, ale zauważyłam, że z tymi krótszymi chyba jest nawet troszeczkę lepiej, bo te dłuższe czasami jednak mi się zaginają. Tak więc ogólnie to ten problem został rozwiązany na razie. Przysłali mi kilka tych opakowań. Na razie są te Advance, nie muszę przechodzić na quick sety. Koniec tematu. Następny temat. Szybko to jakoś idzie. E, opowiadałam Wam ostatnio, że ten, nie? Że byłam w Polsce, w Szczecinie i nie opowiadałam, nie opowiedziałam Wam jednej rzeczy, bo <laughs> zapomniałam. A mianowicie w trakcie tego pobytu w Szczecinie, czyli dzień przed powrotem tutaj do Hamburga, musiałam zmienić sensor. No i zmieniłam ten sensor, wbiłam sobie nowy sensor, jak zwykle, tradycyjnie na nogę i było wszystko spoko. Do czasu, kiedy wracałyśmy, a mianowicie miałyśmy jedną bardzo ciężką walizkę i akurat tam, gdzie była przesiadka, w takiej małej mieścinie, gdzie niestety nie było schodów ruchomych ani nic, o, musiałam walizkę po schodach w dół i znowu w górę nieść w ręku. I niestety chciałam sobie tą walizkę, tak wiecie, tak podnieść trochę i tak ustabilizować na nodze. Ach, no i niestety sensor odpadł. Miał tylko jeden dzień i odpadł. Bardzo się zdenerwowałam, bardzo, bo czegoś takiego to nie lubię, to jest marnotrawstwo sensora. Niestety on też nie był już w takim razie sterylny, więc nie mogłam spróbować znowu drugi raz go wbić, bo teraz znalazłam yy, ten, znalazłam nie przepis, nie receptę, tylko jak to się mówi? Znalazłam, yy, jak to się nazywa? No, instrukcję, o! Znalazłam w necie instrukcję, jak to się robi lepiej, tak więc ja Wam kiedyś nakręciłam jeden filmik, jak próbowałam, biedna, wbić sobie z powrotem ten sensor, ale ja to zupełnie źle zrobiłam. E, tak więc e, znalazłam lepszą instrukcję, po której w sumie można byłoby jeszcze raz spróbować i po której się w sumie udaje, niektórym ludziom się udało, więc e, ogólnie to gdyby coś takiego jeszcze w domu mi się raz zdarzyło, to bym spróbowała.
Ale z tego względu, że się to zdarzyło na dworze, po drodze, to było to już niesterylne, więc nie mogłam go ponownie zaaplikować. No trudno, trudno. No i właśnie chciałam przejść do tego tematu yy, Freestyle Libre ogólnie. I jest taka sprawa, że się mnie pytaliście, kiedy będę miała Freestyle Libre trzy. Kiedy w końcu przetestuję te sensory. Ogólnie to one już tutaj są na rynku. One już są od czerwca. My mamy teraz sierpień. Wrzesień, sorry, wrzesień mamy. I mój lekarz też powiedział, że mogę je następnym razem dostawać. I ja już też na jednym z filmików Wam opowiedziałam, jak to tutaj funkcjonuje, że tutaj są takie recepty, takie kwartalne lub nawet na cały rok, taki Dauerverordnung, jak to się nazywa. I ostatnio jak brałam receptę właśnie na sensory Libre dwa, to chyba było albo pod koniec zeszłego roku, albo na początku tego roku, to ta recepta była na jeden kwartał. Ja specjalnie zwróciłam na to uwagę, to było na jeden kwartał, nie na cały rok, na kwartał. I dlatego napisałam do Abbotta, sorry, następnym razem jak będziecie mi wysyłać sensory, to nie wysyłajcie sensora Libre dwa, tylko Libre trzy, bo mój lekarz mi to zalecił, nie? Jeżeli chcecie, to mogę jeszcze podesłać recepty, tak im powiedziałam. A oni, ja nie wiem, ja, jakoś ta firma jest jakaś taka dziwna, ja, ja nie potrafię z tymi ludźmi gadać, bo zawsze mam z nimi problemy. A oni tak, że e, ale to miałaś Dauerverordnung na cały rok, dopiero od stycznia czy tam od grudnia będziemy Ci wysyłać trójkę. Ja mówię, a dlaczego? Lekarz mi zalecił od teraz, recepta była wtedy na kwartał. Tak więc nie mają w ogóle powodu, żeby mi znowu wysyłać dwójki. Chcą po prostu się reszty pozbyć. I wysłałam tam chyba, nie wiem, z pięć maili to wyszło. I słuchajcie, zignorowali te moje maile. Oni to zignorowali totalnie. Szkoda, ale nie jest tak źle, bo <laughs> e, dowiedziałam się jednej ciekawostki. A mianowicie tak, bo ja chętnie chciałabym już wypróbować trójkę, ale jednak dobrze, że mam cały czas tą dwójkę, bo niestety nie mam kompatybilnego telefonu. A mianowicie wyobraźcie sobie, że Freestyle Libre trzy aktualnie można tylko używać z iPhone'em. I do trójki nie ma żadnego... Skąd ty się znowu wzięłaś? I do trójki nie ma już czytnika, takiego glukometru, wiecie, co można też było paski wciskać i tym czytnikiem można byłoby, to już nie działa, nie ma czegoś takiego. Dla Freestyle Libre trzy funkcjonuje tylko aplikacja. Z tego względu, poczekajcie, spróbuję ją wywalić tu przez okno. Idź tam, idź tam, tam. No, dobra, nie dało się. A z tego względu, że ja iPhone'a nie mam, że ja nadal mam mój stary telefon i zaraz też do tego jeszcze przejdę, to niestety nawet nie mogłabym używać tej trójki. Tak więc albo, no, no, tak więc mam wybór. No kurde, spadaj. Tak więc albo mam wybór, albo czekam, aż będzie aplikacja do Androida, albo muszę przejść na iPhone'a. I może ta decyzja będzie dość łatwa niedługo do podjęcia, bo to zależy oczywiście, jak długo będą jeszcze programować tą aplikację, bo aplikacja no, to jeszcze może trochę potrwać, nie wiadomo, czy zaczęli, czy planują dopiero. W każdym razie opowiadałam Wam w jednym z tych filmików, że te alarmy w Libre dwa mi teraz aktualnie nie funkcjonują i nie wiedziałam, czy to chodzi o mój model telefonu, że już ma przestarzały Android po prostu, że nie działa, albo że tu chodzi o jakiś update w aplikacji. I też im firmie Abbott napisałam. I jakoś na to to bardzo szybko odpowiedzieli, patrzcie. A na moje wszystkie reklamacje i tak dalej to nie. Mm. Tak więc napisałam im, że alarmy mi nie funkcjonują i jakoś ze dwa dni później e, wylogowało mnie całkowicie z tej aplikacji. Czyli musiałam się na nowo zalogować, na nowo nawet chyba ściągnąć nową wersję, czyli zupdate'owali tą aplikację. Podejrzewam, może, nie wiem, też inni ludzie się zgłosili, że alarmy nie funkcjonują, skoro zrobili update tak szybko, albo po prostu już mieli go w planach. W każdym razie od czasu, kiedy zainstalowałam tą nową wersję, zupdate'owałam Libre Link, tą aplikację, to alarmy znowu zaczęły działać. Ale nie na długo. Mm-mm. Nie na długo. To jest właśnie ten problem, bo znowu mi nie działają. I ja już teraz naprawdę nie wiem. Po tym update'cie to było tak, że wszystko mi normalnie funkcjonowało. Później jakiś czas później, kilka dni, nie wiem, może z tydzień, dwa, znowu było tak jak wcześniej, że nie działały te alarmy, a jeżeli chciałam je na nowo zrestartować, zreanimować, to musiałam ten alarm wyłączyć i włączyć ponownie, jak już Wam kiedyś pokazywałam. I wtedy znowu zadziałały. Yy, ale też na krótki czas. One, to, ta funkcja nie utrzymuje mi się. Tak więc wydaje mi się, że może to też mieć coś z moim telefonem, może ogólnie z Androidem, może te aplikacje, które nawet na Libre trzy będą teraz ym, programować, to, to może też być tak, że to tylko dla najnowszych Androidów. Ja nie wiem, jaki teraz jest najnowszy. Ale może też być tak, że nawet wtedy z trójką to też nie będzie mi na moim telefonie działać, obojętnie jak długo nawet to będzie trwało. Tak więc coś mi się niestety wydaje, że kurde, będę zmuszona kupić iPhone'a. A wiecie, iPhony no nie są takie tanie. Ogólnie to ja lubię Apple, nie? Ogólnie uwielbiam produkty Apple'owskie, bo też mam Maca i bardzo dobrze mi się na nim pracuje. <laughs> Na Windowsie nie potrafię pracować tak dobrze, tak więc jestem przyzwyczajona do tych Apple'owskich produktów, ale iPhone to jest taki, hmm, no, no nie wiem, no tak, tak osiemset dziewięćset euro, no na telefon no nie chciałabym wydawać, dlatego poszukam może jakieś starsze modele, ale to też starszy model, to też nie wiadomo jak długo będą update'ować, a ja nie wiem. No, muszę się zastanowić, tak więc jeżeli jeszcze nie daliście mi e, cynku, jaki telefon polecacie, to zróbcie to jeszcze teraz tu w komentarzach, bardzo bym się cieszyła. Dzięki z góry, bo jeszcze się nie zdecydowałam, ale wydaje mi się, że to musi iść po prostu coś w stylu, w kierunku iPhone'a. No.
Jeżeli chcę używać Libre trzy w niedługim czasie, może za trzy miesiące na przykład, nie? To bym musiała już teraz sobie coś apple'owskiego kupić. Dobra. Co jeszcze? Obudziłam się dzisiaj z rana. To znaczy ja się sama nie obudziłam. Burza mnie obudziła. Jeny. Tak waliło mocno. Takiej burzy to ja chyba jeszcze nigdy nie przeżyłam. Naprawdę ona była tak strasznie głośna. To było słychać, jakby bomby jakieś latały. Nagrałam jeden kawałek, jak, jak walnęło tak tuf, tak mocno, że aż prawie wszystko się zatrzęsło. Nie, to moja ręka tylko się zatrzęsła ze strachu tak naprawdę. Ale naprawdę było głośno. Tak więc już nie mogłam rano spać. Usiadłam na kompa, obrabiałam filmiki. Ogólnie to ostatnio mam mega kiepskie cukry. Bardzo się z tym źle czuję też. Ciśnienie mi też troszeczkę skacze, tak więc jestem taka do dupy jakaś. Potrzebuję wakacji. Za dwa tygodnie mam urlop, znaczy długi urlop. Ja za tydzień, za pięć dni już mam dwa dni urlopu i za kolejny tydzień też mam dwa dni urlopu i wtedy od października mam, mam co? Mam dwa tygodnie urlopu i znowu jedziemy do Freiburga, czyli już trzeci raz będę w tym mieście i ani razu jeszcze nie zdążyłam Wam obrobić tych filmików z tych dwóch poprzednich wyjazdów. To jest, do, to, to jest niesamowite. Mam tyle do pokazania, tyle fajnych miejsc, pięknych miejsc. No, może jak będę na emeryturze, to Wam obrobię te filmy. Ogólnie to Wam też opowiadałam, że chciałabym sport uprawiać, no ale niestety przez tą sytuację, jaka jest aktualnie, nic z tego nie wyjdzie, bo nie chciałam sama uprawiać tego sportu, tylko w grupie i do tego chyba nie dojdzie. No. Tak więc też jestem taka zniesmaczona trochę, bo to była moja jedyna możliwość, żeby się jeszcze jakoś zmotywować do sportu. Bo tak samej to mi jest, jeśli chodzi o sport, naprawdę ciężko. Ogólnie to też jeszcze ostatnio zauważyłam, że jakoś denerwują mnie pierdoły. Stresuję się pierdołami, rzeczami, które no nie powinny mnie tak stresować, to i tak się trochę stresuję. Jakoś tak się wszystko tak mi nakłada, tak wszystko naraz i tak jestem taka trochę nerwowa, taka pod, pod, jaka pobudzona, podbudliwa, no wiecie, o co chodzi. Moje doradztwo dietetyczne nadal trwa i mam jeszcze ostatni termin. Czekam teraz na ten termin, bo stale coś się przesuwało, albo ja przesuwałam, albo oni przesuwali i jakoś to tak no praktycznie cały rok trwa, już <laughs> prawie no pół roku, powiedzmy, trochę więcej niż pół roku. Tak więc dam Wam oczywiście relację po tym całym doradztwie, jak to u mnie wyglądało. No i jeszcze się zastanawiam też nad nową pompą. Tak, bo moja pompa, ta tutaj, już bardzo poharatana, pęknięta i w ogóle co nie tylko, ona już jest dość stara. Jak byłam ostatnio u, u takiego doradcy dietetycz-, nie, diabetycznego, to nie jest diabetolog, tylko jakiś tam doradca.
To ten, i chciałam, i chciałam wyciągnąć wyniki z pompy, to gościu mi też powiedział, takiej pompy to już się w ogóle nie używa, co to jest za model? Już czegoś takiego się w ogóle nie używa. Czy nie chce może pani przejść na nową? Co mi się też tak wydaje, że jak ja bym przeszła na taką pompę, to ja bym chyba musiała wziąć urlop sobie z tydzień, żeby się, wiecie, przyzwyczaić do tego, żeby nauczyć się obsługi tej pompy, żeby, no, no wiecie, no to potrzeba chyba tak troszeczkę czasu, wydaje mi się. E, a szczególnie jeżeli to będzie zupełnie takiego starodawnego systemu na zupełnie nowoczesny, a już w ogóle z jakimiś touchscreenami i w ogóle co nie tylko, to będę no, sporo potrzebowała czasu, żeby się przyzwyczaić do tego. Ja nie lubię touchscreenów, już Wam teraz o tym powiem. Ani touchscreenów, ani nie chcę pompy do ładowania do U S B przez komputer. Mowy nie ma. Ja chcę mieć zwykłe baterie i chcę mieć zwykłe guziczki, tak jak w mojej starej pompie. Tak więc wydaje mi się, że będę musiała jeszcze sobie wziąć na to urlop, ale powoli się już tak psychicznie przygotowuję na tą zmianę, bo boję się po prostu, że ta pompa mi pójdzie w pip. No. Bo tak jak mówię, ona już jest dość stara. Ostatnio jak byłam we Freiburgu, to miałam niezłą akcję i już myślałam, że pompa mi poszła. A na szczęście jeszcze żyje, ale wiecie, ona, tak jak już mówię, już jest w podeszłym wieku, nie wiadomo, może nagle coś jej palnie. Będę musiała sobie jeszcze wziąć po prostu trochę czasu, żeby przeskanować cały internet, żeby poczytać troszeczkę na ten temat, żeby zrobić plusy i minusy na ten temat. Nagram Wam też filmik oczywiście, żebyście od razu widzieli, co jest dla mnie ważne, czego nie może mieć pompa, co musi mieć pompa. No, ale zanim ja do tego dojdę, to jeszcze troszeczkę czasu minie. Tak więc nic u mnie nie słychać, dajcie znać, co u Was w ogóle słychać. Ja dostaję maile, że Wy mi piszecie na Instagramie i w ogóle gdzie, a ja na Instagram już prawie w ogóle nie wchodzę. Ja tam tylko na sekundę może wejdę, żeby zobaczyć, co słychać, ale ja ani nie piszę już tam nic, ani wiadomości, ani nic, tak, tak więc sorry, że Wam nie odpisuję na te rzeczy, bo nie mam po prostu jakoś kiedy tak w spokoju sobie usiąść i to wszystko opracować, no. Tak więc, jeżeli chcecie, piszcie mi maile, bo na maila to już prędzej odpowiem niż na Instagrama. A jeszcze lepiej, jeżeli macie jakieś ogólne pytanie albo na przykład chcecie coś mi powiedzieć na jakiś temat, to piszcie też w komentarzach pod filmami, bo komentarze pod filmami to ja czytam w miarę regularnie. No. Tak więc tutaj możecie mnie znaleźć, gdybyście chcieli. Dobra, koniec na dzisiaj. Ja już będę się z Wami żegnała. Życzę Wam miłych cukiereczków, dawajcie znać, co u Was słychać, trzymajcie się cieplutko, to do następnego razu, to pa pa! Pa pa! Jakoś tak brzydko to zabrzmiało, to to pa pa!